Halo, halo, YouTube, cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony oczywiście Darunia, zapraszam was na kolejne spotkanie z naszymi Fall Guysami. Fall Guysy. Jest aktualnie godzina trzynasta pięć w sobotę dwudziestego dziewiątego kwietnia. Więc czekamy na serwer. I ciśniemy, może wreszcie będą jakieś nowe mapy. Fajnie by było. Czekamy, czekamy. No to jest to, że trzeba mieć stabilne połączenie z, in-, z internetem, więc... O, parada odbić. No dobra. Pierwsze <laughs> miejsce to tak... Nie wiem, od czego to zależy, ale dobra. Ważne, żeby przejść. Parada odbić. Pokonuj przeszkody i ścigaj się do mety. No zobaczymy. Trzy, dwa, jeden, go! Ja już od razu idę na dół. Hop. Idziemy, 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 idziemy. Idziemy, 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 idziemy. Bum. O. Bum. Bum. Bum, bum. Dobra, nie było tragedii. Jej! Przechodzimy! Pikachu cztery cztery dwa trzy zero. Okej. A. Pierwsze miejsce mam tutaj? Nie. No nie może być. Okej. Dobra. Dopiero dwie i pół minuty. <laughs> A, fajnie, fajnie. <clears throat> No i co? Długo szuka. Kręcioła znowu. No dobra. To jest rzadko, ale są. Dobra, no to pokręcimy się. Zrobimy wirale.
Kręcioła, pokonuj przeszkody i ścigaj się do mety. Wiadomo, jak w każdej mapie. Pokonuj przeszkody i ścigaj się do mety. I tak kółko. trzy, dwa, jeden, jedziemy. Lecimy z tym. No tutaj to będzie pikuś. Hopa! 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 O ludzie. Zabadziewie. Czekajcie. Nie, tutaj to nie ma szans, żebym to przeżył. Ej, no zabadziewie. Jak ja nie lubię tej mapy. No już ktoś zdobył pierwsze miejsce. Ui. A to jest to. Hop. Hop. O ludzie. Hop. Co jest? Nie no. Hopa, hopa. Hopa, hopa. Nie! Hopa, hopa. Hopa. Hopa! Jej! Czyżby? Kurde, przeszłem to! Przeszłem kręcioły! O, ludzie złoci! Aleluja, nie wiem jakim cudem! O Boże! Ty widzisz i nie grzmisz. Trzy, dwa, jeden. Runda zakończona. Przechodzi, uwaga. Jest dwadzieścia siedem. A zostaje na szesnastu. No to ładnie. Spora część ludzi odpadła.
Ale że ja przeszłem kręcioły. Hit. Nie, to jest w ogóle hit, no. Obrazki się pokazują, ale i tak tych map nie ma. Skoczny klap, no dobra. O, tego to jeszcze chyba mi się nie udało się... Nie, udało mi się przejść też. Ale no, chyba z tego co pamiętam, albo nie. Nie wiem. Skacz nad wirującą kładką i nie wpadnij do wody. Pisz jakby skacz nad wirującą kładką, a oni nie, oni biegają dookoła jak potrzaskani. No nie trzeba biegać. Hopa. Tyle. Nic tutaj nie robić. Hopa. Ludzie ogarnąć się nie, nie umią, ja pierniczę. Hopa. Co tak gdaczesz? Hopa. Hopa. Jej! Przeszliśmy! No pod warunkiem, że nikt was nie spychnie, to będzie ok. Tyn, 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 tyn. Dobra, dziewięciu zostaje. No, co teraz będzie? No teraz te mapy takie, żeby nie wpadnąć do, do tej mazi, więc... Na nic innego nie ma co liczyć. Tak myślę przynajmniej. Tak, e, wyrolowanie. Runda finałowa! Finał, słuchajcie, finał! Finał! No doszłem do finału i co z tego? O, na, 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 to nie będzie miłe. Bo jedna się kręci w tą, jedna w tą. Tutaj nie wróżę sukcesu, dobra. Trzy, dwa, jeden, go! Nie, tu. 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 Oj. Nie! Dobra, nieważne. Nieważne. Eee, wyjdź.
No, trudno. Okej. Okay. No dobra. Lecimy dalej. Gramy dalej, zobaczymy co to da. Gdzie mam telefon? A, ładuje się. Hmm. To by trzeba było wstać, jak się telefon ładuje. trzynasta piętnaście. szesnaście w sumie już jest. Eee. O, drzwi. Super. Drzwi lubię, powiem, powiem wam szczerze. Tak. Eee, drzwi to jest fajna mapka nawet. Dobra, zobaczymy, kto nas tutaj... Z kim się to będziemy ścigać dzisiaj? No. Dawać. No. Czemu na końcu? trzy, dwa, jeden. Go. Hop. Hop. Oj, nie. Dobra. Oj. A też było, dobra. Okej, bo się coraz bliżej. Hop. Skac, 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 bo się coraz bliżej. No nie! No i drzesz. Oho. Lecimy, lecimy, lecimy. Jej! Przeszliśmy. Ja bym tutaj nie przeszedł, no ludzie. Ten to taki różowy. Runda zakończona w najlepszych dwudziestu procentach. No i dobra. Lepsze to niż wcale, nie? Potem dwadzieścia osiem przechodzi. Ja wiem, ja wiem, że to też, wiecie, randomowo szuka, nie?
No zobaczymy. Znowu kręcioły, no nie. Fajnie to, że raz mi się udało, <laughs> nie znaczy, że kolejny raz się uda. Eee, aczkolwiek fajnie by było. No, kręcioła znamy. Graliśmy już dzisiaj. trzy, dwa, jeden, go! No idźcie mnie stąd. Wow! Wow, wow, nie! Przepraszam. No. No nie, no nie wierzę, no nie wierzę, no nie wierzę. Dobra, jest. Dobra. Przepraszam, że tak się wydarłem, nie, ale... Jakieś walce dodali, czy co? Dobra, spróbuję. Dobra, też mnie wywaliło. Hop. No. Zabadziewne. Dobra, idziemy dalej. Tędy bardziej może się uda. Hopa! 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 Ja. No daj, daj tutaj na tej rundzie. No nie! Kurka! No jakim cudem? Ej, no to zabadzie. Hop. No. Nie no, ja pierniczę. Dobra, leć na dół. Hopa! Cze? Hop. No teraz leć, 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 leć. Hopa! Hihi! Jej! Brawo! Nie, udało mi się kręcioła zrobić, dobra. Może dlatego, że ogarnąłem, jak to zrobić. Także super się cieszę. Dobra, jak inni też przejdą, to, to przejdą. Czas, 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 czas. No niestety, niestety, nie udało się, panocki, nie udało. Tak.
dziesięć osób przechodzi. Finał? Czy jak? E, niestabilne kafelki, no. Powiem wam szczerze, te kafelki ogarnąć to nie ma to wcale takie proste, serio. Jak się większości osobom wydaje. O to chodzi, żeby jak najdłużej się utrzymać. Nie! To będzie jasne. Hop. Jak nie miałem, nie miałem szans nawet, bo tak kiczowo to spadłem. Eee... Dobra, wyjdę stąd, nie będę tego oglądał. Ale prawie. Słuchajcie, nie było źle. Prawie się udało. E, dobra. Wiem, że prawie robiłem różnicę. Jeszcze raz spróbujemy. Okej. Dobra, jedziemy dalej. Pyk. Zobaczymy, co teraz się, się, się nam trafi. Co za cudeńko się wylosuje, że tak powiem.
Eee, zawrotne wysokości. Eee, Okej. Czyli to jest to, dobra. I to jako pierwszą, pierwszą mapę. No to nie wiem. A, to jest to, dobra. Wolę drzwi, czyli są najprostsze chyba. Albo jedne z prostszych. Dobra, piłki lecą. Dobra, jesteśmy. Hop. Hopa. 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 To jest tam. Dobra. Już coraz to bliżej. No nie, wstawaj! Wstawaj, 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 wstawaj. Już coraz to bliżej, no nie! No. Jest! Dobra, to się udało. Więc jest tak zwany sukces. No po prawej stronie widać, kto przeszedł. Będzie widać e, nazwy. Po lewej widać, kto był pierwszy. Runda zakończona w najlepszych dwudziestu procentach. No ważne, że człowiek przeszedł, nie? Było nas czterdziestu. Zostaje na dwudziestu ośmiu, dwanaście osób odeszło. Wiecie, no ja za pierwszym razem też może tak nie do końca ogarniałem, więc... Spoko luz, nie? Parada odbić, no dobra. To nie jest trudna mapa. Jak się nie mylę. Jak dobrze pamiętam, przepraszam. Hmm.
Na luzie dzisiaj. trzy, dwa, jeden, go! No, zaczynamy. Hopa, ja idę od razu na dół. Serio. Mnie się lepiej idzie dołem. Dobra, i jedziemy. No dobra, tutaj mamy lizacz, lizaczki nas biją. <laughs> Przechodzimy! Sukces! Czemu oni nie skaczą? To pierwsze miejsce, ja nie. Chyba. No nie wiem. osiem odpadło, dobra. Bo było nas dwudziestu ośmiu. To ja pamiętam cały czas. Jeszcze. No po tym meczu będziemy kończyć już. Bo już dwadzieścia trzy minuty. Więc myślę, że styknie tak około pół godzinki. Eee, skoczny klap. A. Mm, to możliwe, że to jeszcze zaliczę. Ale już te dalsze to może być problem. No zobaczymy. Pod warunkiem, że nikt mnie stąd nie wywali, to będzie ok. Serio. Ale jest nas dwudziestu. Trochę dużo, nie? Nie spadnij, no. Łatwo powiedzieć, nie spadnij. Hopa. Ci ludzie nie ogarniają po prostu tego. Czego się tak robi? Czemu oni tak skaczą? Po co? Hopa.
Jest takie proste. A oni tak to sobie utrudniają sami, nie? Hopa! Dobra, jesteśmy. Hopa! Ja przejdę dalej. No, wiedziałem. Także super, fajnie. Runda zakończona. No ba! No Rachel. Ile odpada? Mało osób odpadło. Dużo osób przeszło. W sumie każdy Fall Guys wygląda tak samo, tylko że strój ma inny. Aha, dobra, tutaj trzeba biegnąć za, strzał, za strzałami. Dookoła trzeba biegać i pokonywać przeszkody. No okej. No bo to powietrze to utrudnia, nie? I przeszkody, które są tam, nie? Na nas czekają. No dobra. Ach, jak będzie tak jak ma być. Hop. Już? Jakie cudem ja to przechodzę? Jak na... Powiedzcie mi, na jakiej zasadzie to polega? Bo ja nie kapuję. No okej, osiem osób musiało przejść, dobra. Do kolejnego etapu. A kolejnym etapem jest wyrolowani. Runda finałowa. No dobrze, runda finałowa. To pofinalujemy, nie? Proszę się na boczek walcach i nie wpadnij do wzbierającej mazi. Tak, na pewno nie wpadnę. Trzy, dwa, jeden, lecimy! Dobra. Nie, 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 jeszcze. No, teraz mogę sobie przejść. Dobra, pyk. Mm, to nie. Dobra, to. Oni za bardzo... Dobra.
Jestem. O Jezus! Co ja żem zrobił? Dobra, nieważne, nie będę ich oglądał już. <laughs> Dobra, wychodzimy. No cóż, moi drodzy, ale to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że, że odcineczek mimo wszystko się wam podobał. Jeżeli tak, to pamiętajcie standardowo, komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę mile widziane. I cóż, pozdrawiam was Darunia. Więc się trzymajcie. No i cześć. Do, do zobaczenia za tydzień w kol... w kolejnym odcinku za tydzień. Więc cóż, więc się, więc się trzymajcie. No i cześć. Do zobaczenia za tydzień w kolejnym odcinku, także pa pa!